Cześć, siemanko, z tej strony Kacper, witam was w kolejnym odcinku. Dzisiaj z FIFA Ultimate Team. I dzisiaj co się zmieniło? Zmieniło się to, że mam Thurama, Cabota, Langa, Jonesa, Costa, Nainggolana, Dolberga, Zuzule, Ariasa, no i Blackman bez zmian. Jakie widzicie zmiany od poprzedniego odcinka? To widzicie, bo ja dawno zapomniałem.
Ma tato no internet. No to ja to mam.
Nie masz połączone z internetem. To moja siostra jest wkurzająca.
No wiem, ale ja to mam.
Dobra, a my przechodzimy do World Tour. Pominąłem. Dzisiaj specjalnie zacząłem filmik, bo teraz będziemy wykonywali lepszego bramkarza w lidze, w Bundeslidze, czyli w lidze niemieckiej. Zobaczcie, jakiego pięknego bramkarza mamy do odblokowania. No po prostu tylko zobaczcie, jakie są minusy. Po prostu zaczynam od drugiej połowy. Kurde, mają dobrych obrońców.
Co?
I trzeba będzie... Jakby co, to moja kochana siostrzyczka siedzi obok mnie.
Hej. Zostaw!
Dobra. Właśnie. Problem jest w tym, że mamy... Jest 15 minuta. Mam strzelić dwie bramki. A dokładnie trzy, bo nie wybronię teraz na bank tego. Teraz na bank tego nie wybronię. No właśnie. No właśnie, to jest najgorsze! I teraz trzy bramki mam strzelić. Angela, możesz pójść na łóżko, bo to jest za głośno i mnie nie będzie słuchać.
Tato, Teraz.
Ale nie położysz się na moim łóżku?
Nie, to mam mało procent.
A, dobra. No to ja się zaraz położę.
Start on this gingerbread man.
O, pięknie! Kurde! No pchają się na mnie!
Bo tato!
Tu będzie offside. Zawsze tak jest, że jak gdzieś podaję na samym początku gry, to jest offside. A zwłaszcza w polu karnym.
And let's make his outline light tan.
Czekajcie, wytrzymam grę, żebyście mnie lepiej słyszeli. Teraz Angelka nie siedzi obok mnie. Będziecie teraz mnie lepiej słyszeć. Kurde, to będę... Zobaczcie, jakie oni mają jeszcze dribbling. To jest głupie właśnie. Typowa klepanka, no i kurde, psura mnie. No nic, próbuję spróbować.
Lang. Do Norwooda, Norwood do Thurama. Łaja, pła, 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 pł.
Okej?
No, po prostu. Nie, Angela, ja tu będę. Nie, niech ci się ładuje, Angela. Bo Norwooda prostopadła. Podaje Luliciowi, który strzela na 3-1. Który strzela na 3-1. Bum! No i kurde, klepanka, pyk, Norwood faulowany. No nie, no to powinno być chociaż jakieś chorągiewki. Nie mówcie, że on nie był faulowany. No. Jeśli on był faulowany, to piszcie w komentarzu. Bo po prostu ten sędzia nie reaguje czasami. Ja im najlepsze, że mają o 5 overalla niżej oceniany team, to ja jeszcze po prostu nie mogę strzelić nawet dwóch bramek. To jest najgorsze. No sobie troszeczkę odblokuję sędzia. Wyprowadź do Lulicicia albo do Thurama. To będzie brameczka! Jest! Do it! Te karty są dobre. Kurna, jak Messi. Po prostu te karty są. Łatwo się gra jak Messi w tej FIFA. Kurde, a najgorsze, że ja nie mam zbyt dużo overalla, żeby odblokować ten Bundesligę. Ja mam za mało overalla. Teraz gram w trzecią ligę, ale zaraz będzie druga Bundesliga. Zwykłej Bundesligi nie będę mógł odblokować za powodu za mało mi overall. To właśnie. Mamy tutaj dobre drużyny w tej Bundeslidze i dlatego chyba nie chcą mnie dopilnować i... No szkoda, że tego nie przyjął na klatę.
Uuu. Norwood. Wykiwaj ich, proszę, aby podać do Lulicicia. Lulilić, Lulilić! Złapał to. No nie wierzę. No 85. minuta, no. Muszę im jeszcze jedną bramkę strzelić. No nie, nie, no po prostu. Naprawdę. Tylko na to mam troszeczkę. Nagrodę strzelę. Nie. Teraz spróbuję jeszcze raz w tamtą stronę, co poprzednio strzelaliśmy. No i strzelił w środę oczywiście. O nie, bo jak przegrywam, to ich overall się powiększają. No, szlak. Szlak. No nie po ziemi! Thuram! Skończony pacanie. Wyprowadzenie do Lulicicia! Jest Lulić! A wcześniej cię wyzwałem. No troszeczkę taki współczesny ze mnie idiota. Najpierw wyzywam jakiegoś gracza, potem on mnie zaskakuje. Zaskakuje! Nie dość, że jeszcze w grze udaje głupka, to jeszcze w tej grze udaje głupka, co jest prawie niemożliwe. A jednak możliwe. Nie wierzę, nie, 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 nie. Górą, proszę, górą! No nie, no górą. Pacanie głupi. A myślałem, że ten Francuz jest dobry. Kiedy nie miałeś overalla 80, to byłeś dobry Thuram. No i co z tego, że karny może być? I tak gram ostro. Nawet gdy nie jestem w swoim polu karnym. Dobra. Wyprowadzenie zbyt mocne. Z Norwooda to typowy po prostu napastnik. Nie no, half time! Nie no, to coś czuję, że ja tego bramkarza nie dostanę. Dobra, klepanka niezła, niezła. No kurde, no nie wierzę! Ja piciole! Norwood, przyjmij to, proszę.
Jaki ze mnie kacap, czyli Rusek. Thuram, ty skończony Rusku. Po prostu jestem na nich tak zdenerwowany. No, ja nie wierzę. Po prostu debilizm z tego Thurama. Ja nie wierzę, no. Tak głupio odbierać, no to po prostu jest lamusiarstwo. Jest kontratak, kontratak, kontratak. Nie, może mnie goni. No i wyszłem na aut, bo się patrzyłem na pole karne. O, pyk, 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 no nie wierzę! Ole pięknie wkręcona! Ole wykiwany bramkarz. Ale pięknie w sumie podkręcona ta piłka. Jeszcze jedna bramka. Nie, nie zdążę. Zbyt mało czasu. Zobaczcie, jak pięknie była podkręcona. Lulić się upokorzył bramkarza. To jest właśnie najlepsze, że bramki w tej FIFA wychodzą tak śmiesznie. O kurde. Będzie tu. Dobra, jest. Offside był, no ale... Jaka decyzja? No oczywiście żółta kartka dla napastnika. Za to zachowanie to mogła być czerwona, no ale gdy jest adwans, to nie ma szans. Dobrze, że nie strzelili. Nie no, ale dogrywka będzie chyba... No mamy tylko jedną ławkę, więc ja bym się o to postarał. Chociaż mam rzuty karne. No, gdyby tu był offside, to ja bym się naprawdę jakoś wściekł tak, że po prostu bym rozwalił sobie. Zagranie w tą bramę. No! Ja nie wierzę, no słupek, tylko słupek, no musiał być. Przecież to jest słabe do grania Thurama. Tradycyjnie. No. Ja piciole, no nie wierzę, no nie, no zawsze karne strzelają. Ja byłem troszeczkę bliższy. No kurde mać.
Trudno, że karny będzie może, ale fart, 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 fart. Że te lamusy nie trafiają. Dakaman ma na nich zbyt dużo overall. No, tylko że ten overall 83 hiszpański na napad powinien strzelać. Ale on oczywiście pudłuje. Jak typowy gracz tej FIFA. To granie w pole karne. No nie, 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 nie ma, nie ma, nie ma. Jak tu by wpadło? Z takiego dystansu. Ja piciole, no musiał akurat we mnie wykopać, no. Zawsze tak jest w tej grze. Nie, ja jestem fatalny po prostu w tą grę. No! O, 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 pyk! Jest! Cabot, francuski pomocnik. Nie, źle poleciał to Nie, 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 nie. Ja chciałem zrobić ślizg, ale mój dostał piłkę i dostał agresywności troszeczkę. No, być agresyw. Dobrze, że zdążyłem do tego dobiec, bo by pewnie był rzut wolny na moje nieszczęście. No Rud, no Rud, no i musiał w takiej chwili przerwać. Chamski się sędzia. To było już 3-2, 3-2. Finish on dup tap to da bend like a finish on hundap to da bend like a finish on to da bend like a finish on hunda to da bend like a finish on to da bend like a finish on da to da bend like a finish on to da bend. Uuu! Ała, uuu! Lubię sobie tutaj pośpiewać. Fuck! No, please! 73 minuta. Mogę strzelić może dwie bramki, proszę.
Ja pitole, rozwaliłem to tak całości. No Nie będę was grać debila, bo który sam jestem. Bo takie fatalne podanie. Nie, no nie, no cały czas tylko oni atakują. No najlepiej jeszcze mu wybiłem pod nogi. No kurde, no chciałem wrzucić! Gdzieś tam dalej, a nie Norwoodowi podać. Zgranie, no i offside, no oczywiście, no 80! No nie, ile już ten film trwa? 17 minut. No nie wierzę, no! No i to już będzie koniec meczu. I ja się z wami będę żegnał. No, fatalny jestem w tą grę po prostu. Mam dobry skład, ale lepszy nawet od tego. Ale jestem fatalny w tą grę. Jeśli chcecie więcej filmów z FIFA Mobile, to ja was zapraszam do łapkowania, komentowania. Ja się z wami żegnam. Elo, elo. No.